Dzisiaj robimy ognisko na cztery osoby. Raz, dwa, trzy, cztery. I psa. I mamy kiełbasę i gitarę.
Aluś, ale, ale ta kiełbaska jest surowa, wiesz? Surowa jest, potem, potem już to.
A ty stoisz na kamieniu.
Kamieniu.
Weronika rozpala ognisko.
Luka, ale wiesz, że to i tak nie pójdzie.
Czego nie pójdzie?
Bo tu nie ma co się podjarać od gazety.
Zaraz zobaczysz, słuchaj.
Łatek!
Jebo, patrz, zobacz, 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 zobacz. No. Kaczka to takie ptaszysko. Dobrze smakuje w jabłkach. O, dobrze smakuje w jabłkach. No i pal się, ty skurczybyku, podły wstrętny dzióbku. Uuu. Już nie ściemniamy, ognisko się pali. Za pierwszym razem rozpaliliśmy.
Tak.
Sponsorem dzisiejszej kiełbasy jest panna Weronika. Pokaż swoją kiełbasę, bo jej nie widać. Niżej. Uuu, yeah. Tutaj już Weronika ma prawie kiełbasę gotową do konsumpcji. A moja nadal się robi. Mordor! Tutaj na horyzoncie druga kiełbaska, jak widzicie państwo mili. Końcówka ci się jara.
Mhm. Tak. Zaraz mi spadnie.
Włożyliśmy już ziemniaczki tam, gdzie się nie zjarają, a zaczną piec.
Jabłko.
A, jabłuszko i druga kiełbaska.
Trzecia.
Trzecia kiełbaska. O tam, o widzicie? Tam, gdzie kiełbasa moja pokazuje. No jabłuszko, tu kiełbaska. Ale nieważne co się je, ważne, żeby sponiewierało. My lubimy kiełbasę, która jest bardzo dobrze opieczona. Ach. Oh. Teraz tak o przeskocz, teraz ty przeskocz.
No, pewnie.
To jest nowa broń w Skyrimie. Jest, udało się. Ach, pokaż, yy, którym żeś do spodu wzięła. <laughs> Skwareczek. Moja to taka czarna. Cześć, skąd jesteś? Upiekliśmy ziemniaki, patrzcie. Węgielek.
Tak, węgielek.
Raz. Ziemniaczek następny tutaj, panienko Weroniczko. Coś jest.
<laughs> Coś.
Następny.
No, ten to może być.
O! Skosztuj, skosztujmy.
Dobre.
Chcesz, panienko, pierwsze? Uważaj, gorące może? Bardzo dobre.
Mhm.
Mm. Ajajaj. To chyba wstyd komuś pokazać to, nie?
Troszkę. Ale nie, ten jest, to jest okej.
Powiem, że... Powiem, że mieliśmy dwa, jeden się popsuł, a
<laughs>
a nie siedem.
Co?
Dobra. Cóż. <laughs> Stop.